Yo, siemano, z tej strony JasiekGra, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będziemy grać w gierkę Math Wall, czy jakoś tak to się nazywa.
Tak.
I tutaj musimy y, no po prostu pisać odpowiedzi. Wybraliśmy na razie easy, e, potem będziemy wybierać trudniejsze, ale najpierw cztery minus jeden. Panowie też macie cztery minus jeden?
Eee, tak.
Tak.
A, Kuba ma pięć minus cztery. E, Czekajcie. E, Dobra, widzowie, po krótkiej przerwie technicznej em, jest e, naprawione. I uwaga, ile to może być pięć minus jeden? trzy? Hmm, cztery.
Ty.
Prawdopodobnie ten kolor, który zaznaczyłem, był czerwony, taki jak was przycisk subskrypcji na moim kanale.
O,
Więc proszę, zmieńcie go na szary. Dobra, teraz trzy odjąć dwa. Hmm.
to będzie chyba cztery.
Mhm.
Mhm.
jeden.
Nie, chyba, chyba zielony przycisk.
Plus jeden. Dobrze. Prosty ten
Tak.
Nie!
easy. Tu są cztery poziomy trudności i hmm, dwa minus jeden. W następnych odcinkach prawdopodobnie będą trudniejsze.
Hmm. Ile mamy?
jeden. Zaznacz jeden. Dobra. Dziękuję. Korekt. Jej.
Nie!
O, trochę trudniejsze. dwa plus cztery. Na pewno.
Hmm.
dwa.
Hmm.
Nie no, sześć. Jupi! Czekajcie, bo tu, tu są trzy monety, których nie zebrałem. Dobra, wszystko.
Jupi. Dobrze.
cztery plus jeden.
Mm.
Hmm.
Hmm, pięć.
Hmm.
Dwa.
Tak.
Będzie sześć.
<laughs> Nie no, pięć. O, takie krótkie?
Nie no. Aha.
O, już skończyliśmy.
Touch.
A, bo to jedna gwiazdka.
Aha, i potem dopiero będziemy przechodzić do trudniejszych.
Musimy teraz wszystkie...
To jest klasa druga, później trzecia, później czwarta.
Okej.
No, dobra. trzy plus jeden. Szybko, speedrunujemy tą gierkę.
Speedrunujemy.
Mm, szybko. Szybko.
Mm.
Szybko. Eee, trzy. Ale, ale lecimy, widzowie. dziewięć. O. Dostanę free gifta. I o, za free gifta dostaję się jedną gwiazdkę. Touch. Touch. Siema.
Nie.
O, dobra.
<laughs>
dwa plus jeden. Hmm, ile to dwa plus jeden?
Hmm.
Proste. Ciekawe, czy będzie jakaś, mm, jakieś mnożenie, czy coś takiego.
No.
Lecimy.
Nie no, w pierwszej klasie to na pewno nie, na easy.
Racja. osiem.
Muszę was dogonić, bo wy uciekacie.
Ui!
Jesteście dobry z matmy.
Yy, trzy.
Hmm.
O, i jeżeli podoba wam się takie tego typu odcinki, to fajnie byłoby, jakbyście zostawili e, kciuka w górę, a także subskrypcję na kanale. Ale no, jeżeli nie, to, to nie.
Staram się was dogonić.
O, i w komentarzu napiszcie, w której jesteście klasie, jeżeli w ogóle chodzicie jeszcze do szkoły. <laughs> Ogólnie ja jestem w piątej.
Ja też.
Kuba jest w drugiej. Tak? Dobrze mówię?
Tak, to.
Tak. No więc le- lećmy. Już mamy pięć gwiazdek. Igi ma siedem?
No.
A, to ja się skupiłem na mówieniu i teraz...
Ja już osiem.
Mi tak, bo ja muszę czekać sekundę na to, aż mi sprawdzi to.
Ja też, mi to długo sprawdza.
Mm, to.
Trzy! Co ja kliknąłem? Trzy kliknąłem.
<laughs> Co się stało?
Dwa plus cztery kliknąłem, że to trzy.
O Jezu.
Tragedia.
Ja te, też jestem dobry z matematyki, jako, jak na drugą klasę.
Szybko. Szybko, no Kuba ostatnio bardzo dobre miejsce w Alfiku zajął w zeszłym roku. Także, no ja też całkiem niezłe. Ale no Alfik, Alfik matematyczny, taki konkurs matematyczny po prostu. Ogólnopolski. Ale dobra. Przechodząc do tego odcineczka. No to jak widzicie mam siedem gwiazdek.
Ja dopiero
No i to będę tak
Ja już mam dziewięć.
sześć.
Ja już mam dziesięć i za pięć mogę przejść.
fajnie Igi. Ale nie wiem, po co tu jest napisane skip wall.
O
Po co tu to piszą? Po co?
No.
Jak to na, na tym poziomie powinno być dodaj wall. I dzięki temu będziesz dostał razy dwa wszystko.
Tak.
Czy jakoś tak.
Tak. No.
O, czekajcie widzowie, mamy tu
A ile wy macie, bo...
O!
prezencik. Ja mam y, y, ósmy, y,
O!
Bo wy strasznie szybko to robicie, ja mam mało, ja mam siedem.
osiem gwiazdek. No to...
Ja mam dziesięć, zaraz jedenaście.
No ja się skupiłem na mówieniu też trochę. Ale dobra.
Ja to mam z, z wielu giftów, bo, bo ja mam z koła.
Ale to trzeba... Ale to szkoda, że to trzeba czekać, jak, jak odpowiesz.
A ty z koła dostałeś ile?
Tak. Ja nie pamiętam, ale w miarę dużo dostałem wcześniej.
A ja z tego co pamiętam, to jak była właśnie przerwa, to em, właśnie coś takiego e, zakręciliśmy kołem. No i ja dostałem jakiegoś traila darmowego, czekajcie.
A jeszcze nie kręciłem kołem.
Trails.
O.
Equip, Orange. I mam plus dwadzieścia pięć procent speeda.
O, to fajnie.
Ale niestety nie mam tych gwiazdek.
Sześć,
Ale no bardzo dużo mi daje ten speed.
To teraz sobie, teraz sobie zakręcę kołem, uwaga, co
jeden,
Okej, mamy tutaj pięć monet.
dostanę? Uwaga.
dziewięć,
Trail.
Cztery. O.
Jeszcze jeden, uwaga.
Masz dwa zakręcenia?
No.
No.
A ja dostałem jedno chyba.
I dwa traile dostałem.
Czekajcie widzowie, zaraz, zaraz, e, jak tylko przejdziemy ten poziom, to...
O nie. Jeszcze muszę dwa razy przejść.
Mm, okej.
Jeden.
Hmm, gdzie są te traile?
No tutaj w Cosmetics, e, z prawej strony.
Yy, ojej. Jeden.
Mm, zobaczmy. Spin. Ej, co jest? Mam drugiego spina jednak. O, plus jeden trail.
Dwa.
Prawie trafiłem O P Peta, ale no niestety. Było dość blisko.
Szkoda.
Gdzie?
O, ja mam
E.
Nie mam tego.
jakiegoś mega peta, zobaczcie. Ja mam plus...
O P Peta dost... Co?
<laughs>
I co on daje?
I bardzo dużo końców. Ja mam razy pięćdziesiąt końcy.
Yo. Yo, gratulacje. Igi.
<laughs> Mam sześćdziesiąt cztery końcy.
O, no, on kosztuje trzysta robuxów.
O.
Gdzie są te traile?
No tu, z prawej strony, Kuba. Dobra, epic. Fajnie, za dwadzieścia procent.
A to, kosmetyk. Dobra.
W jajeczku.
Cześć.
Nie, ja to kupuję za gwiazdki.
I ja już mogę do...
Dobra, ja za gwiazdki kupiłem. Jakieś tam rzeczy, będę od nowa zbierał gwiazdki, ale mam nadzieję, że szybciej będzie.
Aj, szkoda. O ja, ale w drugiej klasie już są ciężkie te zadania w miarę.
Dobra, czekaj, Igi.
Jeszcze nie jestem w drugiej klasie.
A, no tak, cztery mam.
Takie jak trzynaście odjąć dziesięć, nie?
Equip. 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 No to nie takie ciężkie wcale.
No, wiem, ale jakby jak na... Jak w porównaniu do wcześniejszej, to
No w sumie tak. Pets. O, fajnie, ja- razy jeden i trzy.
Muszę, ja mam dopiero, ja mam dopiero dziewięć.
Ja mam trzy.
ja mam piętnaście.
Mm, ile to? A, dobra. To tyle.
No.
O, i tu się dostaje plus dwa.
A, no to git.
No, dwie gwiazdki.
Już mam dziesięć. Kiedy mam
Lecę.
No bo są cięższe zadania.
kolejnego spina?
Jakie?
No bo są cięższe zadania. No to wiecie.
No.
Kupię sobie jednego peta za dwa.
Zaraz.
No,
Czekajcie, widzowie. Przed chwilą
Lecę.
za dwie gwiazdki.
wyskoczyła mi oferta dwa razy te wszystko, te dwa razy mm, stars.
Ojej.
O! Co? Założyłem gwiazdki jakieś niechcący.
Ja, ja na chwilę zaraz wrócę.
Czekajcie, czekajcie, widzowie. O, dostałem trailer jakiegoś.
Ja dopiero mam dziewięć.
A i co te gwiazdki mi dają? Sprawdźmy. Bo kupiłem gwiazdki.
Gdzie się traile zakłada?
Nie, widzowie, nie mówcie, że to za każdy...
Efekt.
O nie, dobra, myślałem, że za każdą prawidłową odpowiedź mi to daje.
O, ale mam dużego speeda.
Ja mam plus dwadzieścia pięć procent.
Czekajcie.
Ja nie zobaczyłem.
Czy za to dostanę więcej gwiazdek? Nie.
Ja mam plus piętnaście speeda.
Okej. Czekajcie, widzowie. Co mi to dało? Że kupiłem coś takiego i teraz nie wiem, co mi to daje.
Yy.
Zobaczmy.
<laughs>
Cosmetics. E, I co to daje? Dobra, chyba nic nie daje.
Ja się męczę z tym dodawaniem. Hmm.
Hmm, za sto monet jest coś tutaj. A, mam monety.
Ile macie gwiazdy?
O, Igi, mam monety razy trzy. Teraz sobie zdałem sprawę, że mam monety razy trzy.
Ja mam razy pięćdziesiąt.
A, no tak.
<laughs>
Hmm.
Czekajcie, a za to, za co dostaje się te spiny?
O, i plus dwie gwiazdy. Yy, za czas pewnie. Albo za ilość jakby, wiesz, odpowiednich odpowiedzi. <laughs>
E, no, w sumie.
Mm, to jest czternaście. Ale teraz długo to sprawdza.
O nie.
To ile to będę miał
Jeszcze muszę
Co?
to koło fortuny?
siedem osób.
Ale drogie te spiny.
Nie, ile masz gwiazdek?
Osiem tylko.
Ja mam dziesięć.
Ja mam dwadzieścia trzy.
Igi, zaczekaj trochę, bo tak trochę speedrunujesz. To.
No to uzbieram po trzydzieści i pójdę do was, ok?
Co? Autocalculate.
No.
A, muszę, muszę dołączyć do grupy, żeby mieć automatyczne liczenie.
<clears throat>
Okej.
To by się przydało na, lep- na jakichś takich bardzo trudnych.
Okay. Tak. Ale chyba nie są tak trudne, bo niechcący raz włączyłem sobie hard poziom i ten, i i tam było piętnaście minus trzynaście.
Co?
Ale to jest pierwsza klasa, Janek.
A. Co?
<laughs>
Hard pierwszej klasy.
Aha, hard pier...
No.
I ja.
Cześć.
Siema. Co?
Mam plus dwie gwiazdki, już niedługo będę mógł przejść do kolejnego świata.
Mm.
Z giftu dostałem.
Ja sobie tu poprzechodzę.
Yo.
Jestem zbyt szybki.
A!
Co?
Dobra. Jak to?
I ty masz petów, Janek.
Jak to nie mam pieniędzy? Przecież mam... Aha, za gwiazdki. A to za gwiazdki trzeba kupować, dobra.
He.
Spoko. Bo odkryłem kalkulatory, że można sobie kupować za gwiazdki.
Co to kalku- co daje kalkulator?
No, że, szyb- że nie musisz tyle czekać.
A.
No odpowiedź.
Jak się... Jak? Gdzie to?
Hmm, czy powiedzieć, czy nie powiedzieć?
<laughs> Proszę.
Dobra, z prawej strony jest napis Calculators.
Ja, ja wiem. No i tam.
Mm.
I tam piszą.
I tu możesz, można sobie kupować trailer za końcy. Ja.
Yy.
Na przykład to jest za pięćdziesiąt końców najlepszy.
Yo, patrzcie.
Albo za sto końców.
Patrzcie, co mam napisane. Czekajcie, gdzie jest Rich? Po co ja na to wydałem <laughs> siedemdziesiąt pieniędzy? Myślałem, że nade mną będzie napisany Rich. Tak naprawdę nic takiego nie ma.
O, jak, jak i w tym, w giftach możesz dostać na, na gwiazdki, możesz też dostać, możesz dostać gwiazdki jakby, wiesz, taką
Co jest?
Mam jakąś potkę.
e, potkę. Właśnie no,
Gdzie?
tak w giftach można.
A no, jakaś potka.
Jeszcze jej nie mam.
Razy dwadzieścia pięć stars, co?
No to ja będę miał razy siedemdziesiąt pięć.
No i wtedy będziesz dostał więcej
Czekajcie, gdzie to jest? Może się mylę.
w sklepie, w shopie. I tam na potki.
O, tu jest shop. I teraz pass po, po, potions. Zobaczmy i jest. A, to są razy dwa, okej.
I teraz będziesz dostała za jedno, będziesz dostała dwa. Przejście.
Dobra, to szybko muszę przejść. Mm. Szybko. Zium.
dziewięć, jeden, trzy. Ile to jest?
O, o, cześć.
Sześć.
Sześć, okej.
Fajnie. Okej, uwaga widzowie. Rzeczywiście dostałem dwa. Tak, dostałem dwa. W sensie dwie gwiazdki.
Hmm, ile to?
Szybko.
Moje...
osiem dodać sześć, czternaście.
Nie wiesz? czternaście. Nie mów, że nie wiedziałeś.
Wiedziałem, po prostu się zamyśliłem trochę nad tym, co ty robisz.
Aha.
Jakie to masz zadanie.
No to po co ty się do mnie patrzysz, a nie do siebie?
Ej, tu jest takie zadanie, jak było w pierwszej klasie.
Jak to?
pięć, jeden, trzy.
A, okej.
Ja sobie kupię kalkulatory.
Siema, wbijam.
O, mam darmowe koło fortuny.
Za co?
Yy, w tych, tych. O, już odblokowałem.
Jo, dostałem za darmo dziesięć gwiazdek. Dostałem za darmo dziesięć gwiazdek.
Co?
I mam dwadzieścia pięć.
Ja.
O, mam darmowe koło fortuny w gifcie.
Ja.
<coughs>
O, no to nieźle. Ja mam już trzydzieści.
Czekajcie. Gdzie tu mogę... O, tu koło. Proszę, dajcie mi O P peta. Dlaczego dostałem jedną gwiazdę? Dwie. Dlaczego? Tak słabo.
Miałem trzydzieści dwa. I tu są zadania To są łatwiejsze zadania niż w drugiej klasie.
Jestem, jestem w mojej klasie.
O nie, dlaczego tu, tu trzeba tak długo czekać?
Jestem w mojej klasie.
Przydałby się nowy kalkulator.
Tu jeszcze dłużej trzeba czekać.
Uwaga. Mam, dostałem cztery, bo ja mam razy dwa i to się dostaje dwa.
O nie. Ej, yo, no tak, zapomniałem.
A, już niedługo będę miał.
Będzie trzeba, tu trzeba czekać pięć godzin. Nie no, dwie sekundy.
O, plus dziesięć dostałem w tej skrzyni.
A, no tak, z tej skrzyni dostaje się dziesięć, no tak.
I teraz ja
Jakiej?
No, taka była tam darmowa.
mam dwadzieścia dziewięć. Teraz muszę tylko raz pójść.
To ja lecę.
Tarcz za dwa, tak? Dobra, kupię sobie chyba nowy kalkulator, żeby nie czekać. Bum. Dobra, wiem, wiem. Dobra. Teraz jestem w nowym świecie i z nowym kalkulatorem.
Ja też kupuję nowy.
Zobaczmy, jak chodzi. Czekajcie, o. No, ej, no szybciej. Szybko.
Ale szybki jesteś, Jano.
No.
Czemu ja nie mogę kupić tego? A, bo to jest...
Yy, dwadzieścia jeden, gdzie dwadzieścia jeden?
A, bo tu trzeba star.
Jaki kupiłeś kalkulator?
Ten za trzydzieści.
Ja też go kupię.
Aha, dobra, źle, niechcący.
O, mam plus jedno koło fortuny. Mogę.
Misklik!
O Jezu.
Mogę zakupić koło fortuny. Uwaga.
Dlaczego tyle trzeba? Nie mogę teraz odpowiedzieć. A, tu trzeba.
Try.
Eee, jeden.
No nie, no misklik.
<laughs> Mi też miski. Jeden.
Patrz, jaki mam szybki kalkulator. Zium.
Mm.
Zium. O, free spin tutaj w prawym górnym rogu teraz zauważyłem, że jest za jakiś tam czas.
Eee, dwadzieścia dwa.
Za piętnaście minut.
No, też mam. Yy, to będzie się...
Yo, sześć dostaję.
O, o Boże, jednak dobrze. Ja myślałem, że niechcący źle kliknąłem.
Teraz muszę po prostu jeden raz przejść i wtedy pójdę do kolejnego świata.
I widzowie, to chyba będzie już um, ostatnie, ostatnia ta ściana um, na ten odcineczek. Niedługo pojawi się długa, druga część na YouTubie. No i pamiętajcie, że jeżeli podobają wam się tego typu filmy, to jak najbardziej zachęcam do, do, do zostawienia subskrypcji na kanale, a także lajka pod tym filmem. Mm. No i to chyba na tyle. Już tylko przejdę i, i koniec odcinku. I kolejny będzie niedługo. Hop. Hop.
Uwaga.
O, no i zapomniałem powiedzieć najważniejszego, żebyście wpadali na ten inne filmiki. Całkiem fajne, wydaje mi się, wyszły. Ostatnio sporo nie nagrywałem, ale no, mm, wracam po tej długiej przerwie. I to było na tyle. Pa!
Pa!